Spotykamy się dzisiaj w trakcie drugiego już filmowego wieczoru w ramach tegorocznej edycji festiwalu Gdynia Classica Nova. Do tej pory nasi melomani byli przyzwyczajeni do tego, iż zapraszamy ich tylko i wyłącznie do wnętrz kościelnych. Od tego roku pojawiamy się w Muzeum Miasta Gdyni, pojawiamy się w sali Teatru Miejskiego imienia Witolda Gombrowicza. W Muzeum Miasta Gdyni zapraszamy Państwa na wieczory, które rozpoczynamy od muzyki, a później zapraszamy Państwa na projekcje filmowe. Dzisiaj klasyka polskiego kina, Con Amore, czyli film rozgrywający się w realiach dziewiątej edycji konkursu Chopinowskiego.
Film Con Amore znalazł się w repertuarze festiwalu Gdynia Classica Nova z tego powodu, że równorzędnym bohaterem tego filmu jest po prostu muzyka. Con Amore z języka włoskiego oznacza z miłości. Muzycy również używają tego terminu i w muzyce oznacza to z uczuciem bądź z pasją. Bohaterów tego filmu na pewno cechuje pasja. Pasja miłości i pasja muzyki. Myślę, że warto ten film zobaczyć.